Wierzcie we siebie, słuchajcie, pomimo wszystko, nie wiem, jakieś kłody pod nogi, bo wiadomo, ludzie są różni, różni frajerzy na waszej drodze, czy to właśnie, nie wiem, w szkole, czy na ulicy, zawsze będą wam, wiecie, kłody pod nogi dawali, żebyście się nigdy nie poddawali, dążyli do swojego celu. Tak jak na przykład ja, tak? Ja, słuchajcie, no zobaczcie, byłem mega, ale to totalnie wyśmiewany za to, że właśnie robiłem ten, ten cringe, ten content z tymi chipsami, z tymi jelly fruitami i tak dalej. E, no i zobaczcie, dążyłem do tego cały czas, przez ten cały czas. Y, powiem tak, no jakby nie dążyłem do, tak, do takiego czegoś, takiego stopnia, że jestem aż tak strasznie popularny, no bo szok w ogóle, ja nawet do, do, do mnie to teraz nie dociera. Tylko słuchajcie, mm, jakby dążyłem cały czas, żeby to się fajnie kręciło, żeby złapać vibe z tymi ludźmi, nie? Bo e, ja miałem nawet tak jedząc tego chipsa, miałem po dwa, trzy, cztery tysiące ludzi na live, nie? I to też fajnie, żeby z tymi ludźmi sobie kręcić to. No i po prostu, żebyście się nigdy nie poddawali, wierzyli w siebie i pomimo wszystko, słuchajcie, pomimo tych frajerskich ludzi, którzy chcą wam zrobić pod górkę, bo nie wiem, mówią ha, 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 beka, beka, a sami, kurde, pracują w warzywniaku albo na jakimś stoisku, albo nie wiem co. Ja nie mówię też, że to jest zła praca, nie? Tylko wiecie, po prostu ucinają wam jakby skrzydła to, co wy chcecie robić, nie? Bo ja nie mówię do... Ja też, kochani, pracowałem na kelnerce, słuchajcie, po dwanaście jedenaście godzin i byłem zacharowany na, na japę, padałem spocony pot, po prostu śmierdziałem gównem i <laughs> to była ogólnie tragedia. Dlatego ja mówię, żadna praca ogólnie nie hańbi, tylko wiecie, ludzie po prostu, jak chcecie czegoś więcej od życia, chcecie coś zrobić bardzo, to zawsze znajdą się ludzie, którzy ucinają wam skrzydła i żebyście się nigdy nie poddawali i po prostu no, dążyli do tego pomimo wszystko, nie? Bo zobaczcie, ja w ogóle jestem teraz w wywiadzie, ja w ogóle jestem w szoku, nie wierzę w to. E, w, no, także pamiętajcie, kochani, nigdy się nie poddawajcie, też wam to zawsze mówię na live'ach, że się zarąbiści, żebyście po prostu wierzyli w siebie, uwierzyli, tak naprawdę, kurde, uwierzyli, że jesteście zarąbistymi ludźmi, walić wszystko, co się dzieje, co ludzie o was gadają, kurde, jakieś ploty, właśnie te kłody pod nogi, walić to wszystko i lecieć, lecieć po prostu do przodu po swoje, nie? Także buźka, kochani.